Dawno, dawno temu pewien jaskiniowiec Jurek miał patyczek. Spotkał drugiego jaskiniowca, roboczo nazwijmy go Henkiem, który miał kamyczek i postanowili się wymienić. Była to prawdopodobnie pierwsza transakcja w historii świata. Dlaczego to zrobili? Cóż, pewnie z tych samych powodów, dla których my kupujemy dzisiaj. A więc Jurek uznał, że posiadanie kamyczka jest dla niego bardziej wartościowe niż posiadanie patyczka. Podobnie my dzisiaj uznajemy, że posiadanie samochodu jest dla nas bardziej ważne i da nam więcej korzyści niż posiadanie dwudziestu tysięcy złotych na koncie. Albo wykupienie dodatkowego ubezpieczenia jest dla nas ważniejsze niż posiadanie stu złotych miesięcznie. Zanim jednak dokonamy zakupu, musimy podjąć decyzję. I tu zaczyna robić się ciekawie, bo wbrew pozorom większości naszych decyzji zakupowych nie podejmujemy w sposób racjonalny i samodzielny. Większość decyzji podejmujemy w sposób emocjonalny, a dopiero później dokładamy do tego jakąś logiczną argumentację. Cały czas ulegamy świadomie bądź nie jakiemuś wpływowi zewnętrznemu. Sprzedawcy wykorzystują różnorakie techniki sprzedaży, aby wymusić na nas chęć kupna jakiegoś przedmiotu. Dla przykładu Ania, idąc do sklepu, może kupić dziesięć wspaniałych, cudownych, idealnych sukienek, które znalazła na jesiennej wyprzedaży, bo przecież taka okazja może się nie powtórzyć, a te sukienki są takie piękne. Albo Mirek może kupić zestaw kluczy nasadowych, które są przecież tak bardzo potrzebne, bo była bardzo duża promocja. Czy chcieli to kupić? Prawdopodobnie nie. Jednak sprzedawca w jakiś sposób wywarł na nich wpływ, tak aby oni dokonali tego zakupu. Sprzedawca pobudził pewne emocje, które przyczyniły się do tego, że Ania i Mirek zechcieli coś kupić. Oczywiście możemy częściowo zmniejszyć wpływ emocji na decyzje, które podejmujemy. Jednak nigdy nie zrobimy tego w stu procentach. No, chyba że jesteśmy psychopatami. O tym, jaką decyzję podejmujemy, decydują emocje, które są w danej chwili najsilniejsze. Dla przykładu wizja utraty czegoś jest zdecydowanie silniejszym odczuciem niż wizja zarobienia dodatkowych pieniędzy. Potwierdzają to wyniki badań, w których to naukowcy wraz z przedstawicielami pewnej firmy chodzili od drzwi do drzwi, tak jak pewna znana i lubiana grupa społeczna chcąca porozmawiać tylko chwilę o Bogu, I oferowali ludziom wymianę ocieplenia, czy też zakup dodatkowego ocieplenia. Połowie osób powiedziano, że zaoszczędzą siedemdziesiąt pięć centów każdego dnia, jeżeli zdecydują się zakupić to ocieplenie. Drugiej połowie powiedziano, że jeżeli nie zakupią ocieplenia, stracą siedemdziesiąt pięć centów każdego dnia. Czyli w gruncie rzeczy powiedzieli dokładnie to samo, ale innymi słowami. Jak się okazało, grupa, która usłyszała o stracie siedemdziesięciu pięciu centów, zdecydowała się ponad dwa razy częściej na zakup tego ocieplenia. Dlaczego tak się dzieje? Wizja utraty czegoś zawiera w sobie element niedostępności. A to właśnie niedostępność jest jedną z podstawowych zasad wywierania wpływu. To właśnie dlatego ostatni koncert, pożegnalny koncert jakiegoś zespołu przyciąga tak wielką rzeszę ludzi, jest tak bardzo popularny. Z tego samego powodu wielcy artyści, na przykład malarze, największą popularność zdobywają po śmierci, ponieważ wtedy ich dzieła już są niedostępne, no więcej nie namaluje. Ludzie są w stanie zapłacić fortunę za coś niepowtarzalnego. Właśnie na tym opiera się cały rynek kolekcjonerski. Im rzecz rzadsza, czy wręcz unikatowa, tym jej cena oraz wartość wyższa. Jak to się jednak ma do naszych codziennych zakupów? Aby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy, że udamy się do dowolnego sklepu, pójdziemy do dowolnego centrum handlowego albo obejrzymy dowolną reklamę. Zobaczymy tam hasła typu tylko teraz, edycja limitowana, zadzwoń, a otrzymasz wspaniały, cudowny radziecki ołówek albo wyprzedaż rocznika. Te wszystkie hasła mają na celu tylko jedną rzecz. Zachęcić nas do wydania naszych pieniędzy i do tego, abyśmy dokonali zakupu. Światowej sławy psycholog społeczny profesor Robert Cialdini, analizując setki technik wywierania wpływu, doszedł do wniosku, że większość z nich możemy podzielić na sześć kategorii. Wzajemności, niedostępności, autorytetu, konsekwencji, lubienia oraz społecznego dowodu słuszności. Niezależnie czy tego chcemy, czy nie, te sześć reguł w pewien sposób kształtuje nasze życie, ponieważ w dużej mierze to od nich zależy to, jaką decyzję podejmiemy w danej chwili. Prawdę mówiąc, z tych reguł korzysta każdy. Dziecko, dorosły, lekarz, ksiądz, czy oczywiście sprzedawca. Z tą jednak różnicą, że niektórzy korzystają z tych reguł świadomie, a inni nie. Dlatego tak ważne jest, abyśmy je poznali, ponieważ jeżeli nie będziemy ich znać, będzie można nami łatwiej manipulować, a tego oczywiście byśmy nie chcieli. W dwa tysiące dwunastym roku został przeprowadzony globalny sondaż, w którym to ponad połowa ankietowanych przyznała się do tego, że zdarza im się kupować niepotrzebne rzeczy.
Jak to więc możliwe, że tak duża liczba osób kupuje coś, czego tak naprawdę nie chce? Jak się okazuje, olbrzymie znaczenie mają tutaj reklamy. Reklamy, które wykorzystują nie tylko te sześć podstawowych reguł wywierania wpływu, ale także setki technik w tych regułach zawartych. Dlatego tak ważne jest, abyśmy je poznali. Każdy z nas chce mieć najładniejszy dom, najfajniejszy samochód, czy pojechać na niezapomniane wakacje. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że po prostu duża część osób nie ma na to pieniędzy. Życie ponad stan nie jest jakimś nowym zjawiskiem. Już w szesnastym wieku wśród polskiej szlachty pojawiło się powiedzenie zastaw się, a postaw się. Znaczyło ono tyle, żeby gości przyjmować niezwykle uroczyście, nawet jeżeli trzeba by się było zadłużyć. Niestety akurat z tej cechy naszych szlacheckich przodków korzystamy do dzisiaj. Pytanie, dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź znajdziemy w hierarchii potrzeb Abrahama Maslowa. Patrząc na tą swego rodzaju piramidę, zobaczymy, że w jej podstawie znajdują się potrzeby fizjologiczne, takie jak oddychanie, sen czy jedzenie. Na drugim miejscu znajdują się potrzeby bezpieczeństwa, a już na trzecim, czyli niezwykle wysokim, znajdziemy potrzebę przynależności do grupy społecznej. I to właśnie chęć identyfikowania się z grupą społeczną, na przykład ludźmi z naszej miejscowości, kolegami z pracy czy szkoły, doprowadza do tego, że jesteśmy w stanie zrobić naprawdę wiele rzeczy, abyśmy tylko nie byli z tej grupy odrzuceni. Nasi przodkowie również nie chcieli pokazać, że są biedniejsi o innych i próbowali za wszelką cenę udowodnić, jak wielkie bogactwa posiadają. A jak to się skończyło, wszyscy doskonale wiemy z historii. Każdy z nas jest zarówno sprzedawcą, jak i kupującym. Idąc do pracy, sprzedajemy swój czas i umiejętności, w zamian za co otrzymujemy pieniądze, za które następnie kupimy coś, co naszym zdaniem jest nam potrzebne. Ważne jednak, aby to było faktycznie nasze zdanie. Firmy oraz przedstawiciele handlowi czy też handlowcy wykorzystują przeróżne techniki i tutaj jest ich przewaga, ponieważ oni znają te techniki, oni wiedzą, jak rozmawiać z nami, aby nas nakłonić do zakupu, natomiast my bardzo często nie mamy pojęcia, w jaki sposób się przed tym bronić. Każda firma, która chce się rozwijać, która chce się utrzymać na dzisiejszym niezwykle trudnym rynku, musi przeznaczać dosyć duże nakłady finansowe na sprzedaż. Poprzez sprzedaż rozumiemy tutaj zarówno przedstawicieli handlowych, jak i cały marketing. A więc firmy muszą wydawać olbrzymie pieniądze na to, aby nam coś sprzedać.
Prawdę mówiąc, w stosowaniu technik sprzedaży nie ma nic złego, pod warunkiem, że będą one służyć perswazji, a nie manipulacji. Perswazja od manipulacji różni się tym, że przekonując jakąś osobę do na przykład zakupu, nie zaszkodzimy jej w późniejszym czasie. Czyli zależy nam na tym, co się będzie działo z tą osobą po zakupie tego przedmiotu. Natomiast jeżeli korzystamy z manipulacji, wtedy jedyne, co się liczy, to nasze korzyści, czyli na przykład to, ile zarobimy, a to, czy ktoś będzie później zadowolony z tego zakupu, czy nie, czy będzie przychodził z reklamacjami, kompletnie nas nie obchodzi. Oczywiście perswazji i manipulacji nie używamy tylko i wyłącznie w sprzedaży. Możemy z niej korzystać w zasadzie w każdej dziedzinie naszego życia i prawdę mówiąc korzystamy. Niestety często nieświadomie. Zapewne każdy z nas doświadczył na własnej skórze i jednego, i drugiego, i perswazji, i manipulacji. Wystarczy przypomnieć sobie sytuację, kiedy byliśmy w jakimś sklepie i spotkaliśmy nieuczciwego sprzedawcę, który dla przykładu sprzedał nam za drogi telewizor, chociaż doskonale wiedział, że za tydzień jego cena znacząco spadnie, ale chciał więcej zarobić, więc wykorzystał techniki wywierania wpływu, skorzystał z manipulacji i sprzedał nam drożej telewizor, chociaż wiedział, że może go sprzedać taniej. Niestety nie wiemy, czy nasz jaskiniowiec, żyjący kilkaset tysięcy lat temu, był zadowolony z wymiany, której dokonał. Ale miejmy nadzieję, że tak. Dzisiaj omówiliśmy jedynie małą cząstkę tego, dlaczego kupujemy niepotrzebne rzeczy oraz w jaki sposób sprzedawcy nakłaniają nas do tego. Do tego tematu wrócimy na pewno jeszcze nie raz. Jest to wiedza, którą chciałem się z Wami podzielić i myślę, że jest warta rozpowszechnienia. Do zobaczenia.